Moi drodzy, już dzisiaj wlatuje trailer do Palion Lion. Tak, moi drodzy, Palion to lew, jak widzicie bluzę. Dzisiaj godzina 20, musicie być wszyscy na kanale Palion. Trzecia piosenka z płyty Kolory. Nie mogę się doczekać. Byłem mały, to wiedziałem, że za parę lat trochę podrosnę, minie chwila i będę to miał. Palion to lew! Palion to lew! Ale moi drodzy, stało się coś bardzo dziwnego i niepokojącego mnie przy okazji. Bo zobaczcie, widzowie, tam jest Bobolo, Leon, Olek, nie wiem czemu jest tam pełno wieśniaków. Nie wiem, co oni tam zbudowali. I jeszcze dodatkowo, moi drodzy, oddzielili mój teren jakąś linią i nikt z nich w ogóle nie przechodzi jakby przez tą linię, moi drodzy. Co ja mam teraz zrobić? Nie mam pojęcia, przyjaciele. Ale zanim tam pójdziemy, przyjacielu, musisz wiedzieć, że trailer do lwa, czyli Palion Lion, trzecia piosenka już z płyty, moi drodzy, wlatuje kozacki teledysk na Safari, to musicie zobaczyć, już jest na kanale, także wpadajcie, zobaczcie, jak brzmi refren tej piosenki, a 21 listopada będzie już pełna piosenka. Mam nadzieję, że każdy z was będzie i że macie już ustawione budziki, nie może was tam zabraknąć. A ja idę się dowiedzieć, moi drodzy, o co tam chodzi. A i widzę, ja mam taką fajną bluzę. Będzie na sklepie, zobaczcie, Palion to lew i ten lew świeci się w ciemności. To jest bluza bez kaptura, takiej jeszcze nie było. Dobra, śmigam, śmigam do nich się podpytać, co oni robią. Tak jest, ruszyła trasa koncertowa, przyjacielu, nie masz jeszcze biletu? Mega tragedia, musisz wbijać szybko na stronę, macie link w opisie i kupujcie bilet na trasę koncertową Palion Kolory. Nowa trasa, lepsza niż poprzednie, lepsze piosenki, więcej energii. Musisz być, jak jesteś moim fanem, zapraszam, naprawdę będzie coś fenomenalnego. Już bilety są dostępne, link w opisie, zamawiaj i się widzimy w przyszłym roku. Cześć chłopaki!
No? Jak tam na twojej połowie?
O, właśnie.
Właśnie, ja bym chciał tak zapytać, bo ja sobie tak drzemałem, drzemałem i tak wychodzę i nie wiem, czy jest tu pełno wieśniaków, jest jakaś linia i stoicie tylko tam, o co chodzi?
Postanowiliśmy przedzielić naszą wioskę na pół i będziemy żyli odosobnieni od ciebie.
Czemu nie chcecie ze mną żyć?
Ciesz się lepiej, że podzieliliśmy te dwa domki na pół i masz dostęp do połowy domku Leona.
No właśnie.
<laughs> A to co, mogę wejść do domu Leona, tak?
Ale tylko do połowy.
No, ale tylko pół, tylko do połowy.
Aha, czyli tylko dotąd mogę. No co, ale co, czemu?
Tak.
Dlaczego? Co wam odbiło?
No bo stwierdziliśmy, że mamy...
Uznaliśmy, że po prostu... No, że uznaliśmy, że chcemy mieć wspólny skarb, no i ty nam go nie okradniesz, bo masz za dużo pieniędzy, aby mamy
No właśnie.
Ale ja nie chcę was okradać, o co chodzi?
mało i będziemy go chronić.
Dlaczego miałbym was okradać?
Ale byś to pewnie zrobił.
Tego nie wiemy.
Aha, dlatego się przedzieliliście, ustaliliście takie... A jest jakieś prawo? Przecież jest to gdzieś zapisane, że nie mogę przejść przez to?
Brawo, jest proste.
Ej, prawo ulicy
Bolo minigun.
Ała, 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 ała!
wypadł!
Dobra, Bolo, nie strzelaj do mnie, proszę. Proszę.
Minigany normalnie działają, a villagere mają zainstalowane, że tak powiem, czujniki.
Podejdź, Bolo.
Tak.
Podejdź.
Nie podchodź, nie podchodź!
Co ty robisz na mojej linii?
Ej! Oddaj!
Bolo! Miałeś nie przekraczać linii!
I jeszcze raz to zrobi, to zginie.
Ej!
No i co wy robicie na mojej linii, co?
Leon!
Nie! Zakaz! Masz zakaz, panią, powiedziałem.
Nie podchodzić do linii, nowa zasada!
O, chłopaki, czuję, że <clears throat> jakaś wojna się tu szykuje, tak?
Tak?
O, sam jesteś wojna.
Dosłownie.
Okej, rozumiem, rozumiem w pełni, rozumiem waszą wojnę. Jasne, jasne, bawcie się. Ja bardzo dobrze się bawię sam ze sobą. Nie potrzebuję, żebyście byli na mojej połowie, także nie wchodźcie na nią.
No i po co to do nas gadasz?
Mamy to gdzieś!
No widzowie, oni mają we mnie po prostu wylane po prostu totalnie. Widzowie, patrzcie, co tu jest. Mamy wszystko przygotowane już, <laughs> hahaha, widzowie, uprzedziłem was, uprzedziłem was. Mamy tu tablicę z rzeczami, które mam na nich, przyjaciele. Czekajcie, muszę się tam dostać tylko. Ja sobie tu podejdę, to jest moja linia, to jest moja linia, idę tutaj i zobaczcie, co tutaj jest, widzowie. Mamy pełno sposobów na włamanie się na ich linię po prostu, na ich połowę i żeby o niczym nie wiedzieli. Zobaczymy, który sposób będzie najlepszy. Napiszcie potem w komentarzu, który sposób wam się najbardziej spodobał, a my zobaczymy, który będzie najlepszy. Mamy tutaj zmianę w blok, widzowie, czyli mogę zamienić się w każdy blok i po prostu wejść sobie na ich połowę i oni o niczym nie będą wiedzieć. A mianowicie, najlepiej jak się zamienię w blok trawy w tym momencie. Pójdę sobie tu, bo żeby mnie nie wzięli, w ogóle to jest siłownia, to też się przyda. Dobra, pyk. Jestem trawą, widzowie. Jestem elegancką trawą, oni nic nie mogą zrobić w tym momencie, nie będą wiedzieli. Dobra, idę na ich połowę, od razu sobie przekroczę i pyk. Dobra, jestem. Patrz. Możemy ich podsłuchać, co oni w ogóle... Patrz, oni mają stolik, co oni odwalają?
Ale pyszne ciastko.
Jak myślisz, kiedy Maja tutaj przyjdzie?
Nie wiem, ale mam nadzieję, że jak najszybciej, bo już nie mogę się doczekać, jak przyjdzie.
No właśnie, Bolo, ty niedługo masz urodziny.
Zrobili krzesło dla Mai?
No, nie
I będziemy ci wszyscy śpiewać 100 lat, 100 lat, ale to za
Dla mnie nie? Bolo ma
to i bez
niedługo.
urodziny zaraz!
pajona.
Tak, w listopadzie ma Bolo urodziny.
No. Mam nadzieję, że bez Mai, znaczy bez pajona przyjdzie Maja, nie?
Co?
No,
No.
Czemu beze mnie?
raczej.
No bo palion to nie może być na tej połowie.
A Palion wie, że nie ma tutaj wstępu.
No.
Co wy, ja chciałem zrobić Bolowemu prezent, widzowie, bo na urodziny musimy Bolowi wbić 100 tysięcy subskrypcji, także chciałem powiedzieć, żebyście subskrybowali Bola, ale widocznie oni się oddzielili, przyjaciele, teraz czekajcie.
No i git. Jaki spokój, ja nie mogę, jak nie ma tego pajona, to ja jest po prostu idealnie.
Przynajmniej nas nie okradnie.
Czy jest? No nie wierzę w nich, no nie wierzę w nich. Dobra, jaki oni mogą mieć kod, widzowie, do tych drzwi? Albo 1, 2, 3, 4, albo 1, 1, 1, 1, albo 6, 7, 6, 7. <laughs> Ej, oni czekaj, bo żeby nie zobaczyli. Oni słyszą przecież te drzwi. Nie mogę, czekaj.
Ej.
No.
Bolo, ja słyszałem drzwi. Czy ty tutaj masz jakiś zdalny dostęp do nich?
O, teraz otworzę.
Zdalnie nie, ja już odpaliłem Switcha, odpaliłem Switcha.
O, wchodzę. Nie jestem trawą!
Jak coś... Nie, jak coś to
Git?
panowie!
Tak.
Bolo!
Miałeś skosić tu trawę!
Tu! Dobra, chodźcie gramy, walić to. Chodźcie gramy na Switchu.
Ale trawa jest w sejfie!
No to niech to jest, no to wyrosła do trawa, do minecraft przecież, nie?
No dobra, no
<laughs>
Do trawy nie widziałeś.
jak tak mówisz, szefie, to tak będzie, bosie!
No, gramy.
Dobra, widzowie. O nie, widzowie, mogę zebrać tylko i wyłącznie z tego. O, ale tutaj. Ej, dobra, oni mają jakieś kozackie rzeczy w tym skarbcu. Patrzcie, emeraldy, złoto, diamenty, furę. Jakąś legę, najlepszą furę, jaka istnieje. Złota fura, złote żyrandole. Dobra, kradniemy jedynie, co możemy ukraść jako. Czekajcie, muszę tylko kliknąć sobie w niebo, żebym. Mogę się odmienić? Proszę, odmień mnie. A, muszę być na. O, jest, dobra, dobra, dobra. To jest jedyna rzecz, którą mogę zebrać, widzowie. Złoto, złoto to jest jedyna rzecz, którą mogę im ukraść, bo auto będą widzieć, więc na razie ukradniemy im tylko i wyłącznie złoto. Dobra. Okej. I na razie nic z tego skarbca więcej nie damy rady im ukraść, więc o nie, nie mogę się zamienić teraz.
Kurde, czekajcie.
<gasps> Dobra, muszę być emeraldem.
Ej, Bolo, mogę schować sobie jedną rzecz do sejfu?
To jest mój samochód.
Ja sobie schowam tylko tutaj moją maskotkę.
Oj.
Dobra, ja chcę samochód wziąć.
Oj. Oj.
Otwórz mi.
A, dobra, sekunda, już się otwieram.
Ale było
Otworzyłem.
Dzięki.
blisko, ale było
A!
Otwórz
O, ja
blisko.
to!
otworzę.
No ej!
Mówię, że otwieram.
No to otwórz!
Otwieraj to.
No ej!
Ale... Ja nie wiem, mega troll, mega troll, mega troll.
<laughs> Jakie gamonie. O, uciekający ten emerald.
Kurde, głupki.
Ej!
Ej, Emerald
Nie
Emerald!
ucieka!
mogą go wziąć, nie mogą go wziąć.
Co?
Ej.
Co jest? Ej, kurde, co to jest?
Nie możesz tam wchodzić.
Jak emerald wyskoczył, to czemu go nie złapaliście, głupki?
<laughs>
No ale...
Kasa nam wylatuje sama z sejfu, takiego kolonicy.
Nie mogą go zabrać.
Ale widziałeś kiedyś chodzący sam Emerald? Bo ja nigdy w życiu nie widziałem.
Bolo, to może wiatr.
Ej, ale tu nie ma emeralda ukradzionego.
Jak nie ma?
<laughs>
Nie ma?
To co to jest?
No nic nie spadło. No mieliśmy tyle samo, nie wiem, walić. Może jakiś luk.
Nie mogą nic zrobić, nie mogą nic zrobić.
Co za głupie.
Nie walić, ja bym go sam... Ej, Paliona nie ma nigdzie, może podejdę go ukradnę.
Nie możesz tam wchodzić, bo mamy zasady.
Ja będę uciekał dalej.
No.
Ale jak nie widzi, czekaj, no nie widzi!
Ja nie to... Jesteś głupi!
Ej! A!
Zginiesz! No.
O, zabił go, co jest? Jak oni przestrzegają tych zasad w ogóle.
Zabiję go.
I mega, mega OP. Dobra, wbijam od razu do chaty. Widzowie, zamieniam się, odmieniam się elegancko. Czekajcie, bo to nie takie proste. Dobra, jestem, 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 jestem. Dobra, ja się zapytam, co tam się dzieje. Co wy tak strzelacie? Czy ktoś wszedł na moją połowę?
Nie twój interes.
Wypadł stąd!
Tak, a coś słyszałem, jakby jakiś emerald wam wyskoczył, czy coś mówiliście.
Co? Ty, skąd ty to wiesz?
No słyszałem przez okno, mam dziurawe okna.
Ta przez okno na pewno. Ty, ale chłopie.
Ciekawe, dlaczego mam dziurawe okna, tylko jedna osoba ma minigana.
Ja mam 5 osób, pamiętaj. Ja widzę.
Co ty robisz na moim tym?
Ej, ej, ej! No nie! No ale Bolo, to ja nie...
Dobrze, dobrze, Bolo, właśnie osoby, które są na nie swojej połowie, powinny zostać zabite, tak jest.
Zapisz. Co za słabiak, co za słabiak.
Dobrze, Bolo, dobrze zrobiłeś, dobrze zrobiłeś, pięknie, pięknie, a teraz idę sobie odpocząć, wiecie?
No. Przestrzegamy zasad.
No właśnie.
Ty, ale szczerze, mega szacun dla nich, że zrobili to i nawet jak ich osoba przekracza tą połowę, to oni ją po prostu dedają, moi drodzy. Przecież genialne, genialne. Dobra, sprawdzam, co mamy tutaj dalej. Podkopanie się. Genialne. I mamy hopery, widzowie. Jo, dobra, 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 zabieramy to. Mamy łopatę. Musimy się teraz podkopać idealnie. Pod to, poczekajcie. Niech oni sobie tam gadają, coś tam, coś tam. Dobra, ja tylko się muszę dobrze ustawić. To musi być tu.
Ty! No...
Dobra, wysłałem fotkę Mai, żeby tu biła szybciej, bo już się nudzi bez niej.
Co?
Bolo, musimy pogadać o jednej rzeczy.
O nie.
Jak nas palion przerzuca na drugą stronę, to się nie zabijamy.
To... Ty nie rozumiesz, że mamy zasady, których trzeba przestrzegać? Leon, powiedz mu.
Palio, bo znaczy Bolo, ale zasady są po to, żeby je łamać, nie?
O nie, oni chcą przekroczyć linię?
Nie!
Ej, cicho, cicho.
Nie ma przekroczenia żadnej linii.
Cicho, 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 cicho.
Nie mogę kopać, nie mogę
Rozumiecie mnie? Nie ma
Bolo,
kopać.
przekroczenia żadnej linii.
Bolo, cicho
ale Bolo...
Nigdy nie...
bądź! Myślałem, że słyszałem jakieś podkopywanie kreta. Miałeś wytępić krety. Cicho.
Klety?
Cicho, cicho.
Musimy zainstalować tuby antykletowe. Poczekajcie. Nie ma nic takiego.
Czy wy to słyszycie?
Co?
A gdybyśmy tak na przykład...
Ej!
Wpadźcie, mam flinta. Teraz podpalimy i ten kret się spali.
Nie, co oni chcą
Ej, dobre, dobre, dobre.
Ała!
zrobić?
Ja się podpalam.
Ja to muszę wykopać, widzowie, jak ciężko.
Dobre, pan.
O kurde, oni mnie podejrzewają.
Ej, a może to Maja się podkopuje do nas?
Podpalają ziemię.
A, bo ona chce tu przyjść i żeby Palion nie widział.
O nie.
Ej, no dobre.
Nie mogę przejść, nie mam kilofa, nie mam kilofa. O nie. Czekaj, dobra, musimy to skopać, więc muszę znaleźć miejsce, w którym oni szukają, gdzie są emeraldy.
Wiem.
Dobra, idę po kilof szybko.
Dać minę tam.
Dobra, ogarnąłem kilof, tylko żeby nie słyszeli, że ja kopię. Czy ja jestem już blisko?
No ale powiem wam, że nie miło z jej strony, że ona jeszcze nie przyszła.
O.
Przecież powinniśmy dawno do ci śpiewać 100 lat.
O.
Bolo, ona chyba cię nie lubi.
Gdzie ja jestem?
No nie, no, myślałem, no szkoda, no trudno, bez pajona i bez Mai będzie.
Gdzie ja jestem?
Chłopaki, zaraz zaczynamy.
Ale to chyba też spoko.
O! Kurde.
Czy ja wiem?
Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. O, możemy dać tak? Ej, dobra, co to jest za beczka?
Bolo, w naszym skarbcu chyba grasują szczury, tam cały czas jest głośno.
Co?
O, ja cię kręcę!
Jakie szczury?
Albo koty, Bolo, zabić koty.
Dobra, pokaż mi to.
O, zabij koty, które się tam pojawiają.
Patrz, patrz na to, patrz na to!
Co tu jest?
Ej, tu nic nie ma.
Nie ma, ej, czemu jest maskotka Olka tutaj?
Ej.
No bo ja ją sobie tam dałem, bo się boję o nią.
Wypadł maskotka Molka ze sejfu.
Czy tak miało być, Bolo? Bolo, czy tak miało być?
Jak?
Czemu tu nie ma złota?
Gdzie złoto? Kto ukradł złoto z góry? Nie, Olek, ty głupku.
Tu było złoto?
Ty durnio, to było przecież...
Ja nie wiedziałem. Nie?
To było wiadome, że jak Maja tu przyjdzie, to zabierze nam złoto.
Tu nie leci.
Przecież tu jest złoto, u góry też było złoto?
Olek, Olek, ty zaraz zostajesz wygnany z
Co?
<laughs>
naszej wioski. Cały czas
Dobra.
Ale za co? To nie byłem ja!
tam chodzisz.
Może Olek niech se idzie do Paliona, złodziej.
Co?
O.
Ale nie jestem złodziejem!
Nie chcę Olka wywalić.
Dobry pomysł.
Patrzcie, ale będzie, bo to jest idealne, patrzcie na to.
No to ja siedzę tu i się nie ruszam nawet.
Pyk. Dobra. Przejdziemy sobie, widzowie, teraz tędy. Jak przejdziemy już przez całość, widzowie, będziemy mieli przecież perfekcyjne miejsce, żeby im to kraść. Patrz, to przelatuje? Dobra, zaraz zobaczymy ostatni lej, czy się przeleciało w ogóle. Mam przynajmniej taką nadzieję. Aha, widzę już. Widzę, co jest nie tak. Ale to go leci. Czekaj, muszę to zniszczyć. I teraz. Niech to leci.
Nie no, wkurza mnie już ten kret.
Co oni robią? Ty, on broń przeładował. Strzela w ziemię! Strzela w ziemię.
Tam nie ma kleta, głupku.
Musi być, bo słyszę, że cały czas kopie tu!
Podziurawisz.
<laughs>
Podziurawisz nam podłogę i będziemy mieli dziury.
No to może go chociaż zabiję i trafię w niego.
Nie dedniesz go, one ich się nie da trafić.
Nie da się dednąć kreta, one są szybkie.
Myślisz?
One są...
Szybkie i przebiegłe.
Nieśmiertelne są klety, wiesz?
Ej.
Dobra.
Czemu...
Co to jest, Bolo?
Tak.
Coś kopie.
Ej, słyszycie? Po stronie Paliona teraz.
Serio?
Nie.
Ha! Do tego gamoja poszedł kret teraz.
Ej, faktycznie.
<laughs>
Ale głupek.
Mieliście rację, żeby go nie zabijać.
Jakie to są gamonie.
Ale głupek i dobrze, dobrze, że to poszedł w końcu.
Nie wierzę w nich, nie wierzę, patrzcie na to. Ej, czekaj. Poleci? Nie gadaj, że nie leci przez tyle lejów. Nie. Nie leci cały czas. O, cały czas leci ten emerald. Patrzcie, zaraz będzie. Już jestem, widzowie, na ich połowie. Więc to mogę zamknąć. O. Klasa światowa, widzowie. Już nie jestem na ich połowie. Wszystko legalne. Skrzynka, beczka by się przydała. O.
Alarm, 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 alarm!
Co?
Czego?
Ktoś mi ukradł maskotkę ze skarbca. Kto to był?
No ja ją wziąłem, głupku.
A to bolo.
A, okej.
To
<laughs>
Nie
za ty.
Ej, czemu nie
Ała!
stresuj mnie, człowieku.
leci?
A po co ci była moja maskotka?
Czekajcie, widzowie, ja muszę coś sprawdzić, czy wszystko jest git. <gasps> Tu jest problem, ja nie mogę. Zły lej postawiłem, teraz. Dobra, leci sobie, złoto też nie chce leci. Dobra, wszystko jest git, każdy ten. Tu jest git, tu jest git, dobra. Powinno lecieć, widzowie, zamykamy to. Dobra, i w tym momencie wygraliśmy życie. Całe emeraldy, które mają w skarbcu, lecą do mnie właśnie. Ej, chyba najlepszy sposób na razie. Dobra, ja się z nimi... Ej, chłopaki!
Kto go my tu mamy?
Czego?
Jak tam z kretem?
Ach, co macie?
Co?
Co macie w skarbcu?
Krecik narobił, co? Z kapsą mieliśmy takie śmieci, możesz sobie wziąć.
No wywaliłem tego kreta.
Ej! To nie są śmieci!
Ale ten kret mi przyniósł mega dużo emeraldów ogólnie.
Co?
Jak emeraldów?
No. Mega dużo emeraldów przyniósł mi.
To twój kret był? Jak emeraldów?
Nie, to nie był mój kret, nie był mój kret, ale przyniósł, wypluł mi chyba z jakiejś...
Ile?
Ja nie wiem, z 20 staków emeraldów? Bloków!
Co?
Co ty to?
Serio.
No bloki jakieś tu są, ale...
No ale są bloki, o co chodzi?
No, zobaczcie sobie, zobaczcie sobie.
Ej!
Ej, to znika ciągle!
Ej! Czemu nam znikają emeraldy cały czas?
Ej!
No, weź tego kreta, no, zabijcie tego kreta!
No ale to nie moja wina!
Głupi kret!
To nie moja wina!
Mówiłem, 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 dzieciaku!
Dobra, powiem temu kretowi, powiem temu kretowi.
Powiedz mu, żeby już nie zabrał!
Dobra, idę z nim pogadać. Dobra, widzowie, teraz patrzcie. Zniszczymy to. Czekajcie, a potem znowu to wznowimy oczywiście.
Głupi kret, no cały czas nam emeraldy spadają!
Musimy zniszczyć to. Pyk.
Ej, zabić kreta.
Pyk.
A co teraz nagle chcecie zabić, a jak wam
Ej, zabrał już nam cały pasek. Ej,
Dobra.
mówiłem, to nie śmialiście się ze mnie.
już nie kradnie.
Nie kradnie?
Ej, chłopaki już nie kradnie.
Dobra, chłopaki, powiedziałem kretowi, żeby wypadał stamtąd.
Tak? To powiedz mu, żeby mi oddał to!
No. No on mi dał tylko tyle, ale pokazywał, że ma dużo, tylko uciekł.
Jakim cudem ty na masy? Co ty gadasz? On nam zabrał 10 staków chyba
Ile ci oddał?
No ja wam wszystko, co miałem, wam oddałem.
tych emeraldów.
Na pewno?
No tak, mi dał 5, ale on pokazał mi w swoim pyszczku, bo w swoim pyszczku to miał.
Ale...
Uważajcie, dajcie jakieś trutki na krety czy coś.
A my chcemy pogadać z tym kretem, gdzie on jest? Czemu nie możemy z nim
On
Dawaj go tu.
porozmawiać?
już uciekł, no to już nic nie zrobicie.
Okej, no ciekawe.
Aha.
Jakbym był na waszej połowie, może bym wam pomógł, no ale nie jestem, to...
Dobra, oddawaj emeraldy.
No nie mam!
Aha.
<laughs> Naprawdę nie mam. Chłopaki, no poszukajcie kreta.
Bolo? Twoja wina.
Może jest gdzieś na waszej połowie.
Nie.
Dobra, widzowie.
Mówiłem, że mamy kreta, to mi nie wierzyłeś.
Dobra, to usuwam znowu. Ja muszę teraz zabrać zmiana w villagera, widzowie. Idę się zamienić teraz w villagera. Jestem villagerem, widzowie! Dobra, będę podchodził, ale nie będę do nich nic mówił. Dobra, patrzcie, wchodzimy na ich teren.
O, bulgocze!
O, to jest to. O, ja nie mogę.
<laughs>
Ale co jest ty?
Bolo? Bolo!
Kto mi włazi do tego? Ty, villager szedł, jaki ty?
Villager mu wszedł do jacuzzi.
Chłopie.
Chłopie, wypłacz stąd, to nie twoje.
Ej, twoje miejsce, głupi.
Ej, villagerowie, wy nie macie tutaj wstępu.
To jest tylko dla
<laughs>
No ale wchodzą wszyscy.
VIP-ów.
Ja nie wiem, wszędzie wchodzą. Ej, gdzie jest jacuzzi?
Ja nie mam jacuzzi.
Ej, villager zabrał jacuzzi.
A ja mam.
Aha.
Ja mam, to nie villager. No ale... Chcesz zginąć?
Nie ja! No ty mi grozisz?
Chcesz zginąć czy nie?
A ty chcesz zginąć?
Denerwujesz mnie już zaraz, wyrzucam ci tu. Zabij!
Iście im stół.
<laughs>
Zabił znowu Olka, nie wierzę.
Ej, bolo stół!
Co?
Ktoś zniszczył!
No nie, no kto to robi? No, cały czas coś to zniszczy, zabiera nam w ogóle skarby, my nawet tego
<laughs>
No, Bolo to zrobił, bo strzelał do mnie.
nie widzimy, ja nie wiem.
Ej, Bolo, mam niespodziankę dla ciebie.
Dobra, postawiamy.
Bolo, ty buraku.
Ej, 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 nie, proszę nie rób mi tego. Ja mam za rzadkie itemy.
Ej! A, villager mnie bije!
Gdzie?
Który to był?
Który? Który villager? Ten?
Ten! Ten, co ucieka!
Chłopie.
Ej, zgubiłem go.
Który?
Z kim który, nie wiem który.
Ty, chłopie, ty problem masz.
Chwila.
Ta, masz problem, ty głupku? A masz, a masz.
Masz problem.
No, zaraz ci pokażemy, kto ma problem.
A ty?
Dobra, wiecie co? Zróbmy tak.
Ej! Ej!
Weźmy go.
Czekaj! Mamy złodzieja!
Nie, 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 nie bierzmy go.
Mamy złodzieja!
Który?
Któryś z tych miał fotel.
Tak.
Ten. Nie?
Dobra, udawajcie, że jest git.
Ała, ała.
Ten! Mam go! Mam go!
No zostaw mnie!
Ej!
Ej, on mnie zabija, no nie, zabił
No
Ej, ale...
mnie!
strzelajcie!
No i dobrze.
Chciał się nam włamać, mówiłem, że jest złodziej?
Zabił mnie, zabił. Kurde, było tak blisko.
Dobrze mu tak zrobiłeś, dobrze.
To villager był też dobry. No więc niestety, ale pan villager to jest zbyt słabe i zbyt mnie widać. Ale mamy jeszcze jakiś bardziej szalony pomysł, czyli wielka rampa i wejście wentem za pomocą pułapki. Moi drodzy, musimy ogarnąć to i zbudować rampę, wziąć samochód i z dachu... Czekajcie, bo to auto teraz mi... Zrobimy to tak. Dajemy sobie tu dirta. Zabieram te auto i idziemy na dach, moi drodzy. Niech oni sobie tam siedzą, widzowie, niech sobie siedzą. A ja sobie zbuduję, widzowie, rampę na własnym dachu. Na własnym dachu zbuduję rampę w tym momencie, patrzcie. Dobra, muszę wejść na strych. Wejść na drabinę. O, i tu postawić samochód. Przecież to będzie genialne, widzowie, jak my się rozpędzimy i wyskoczymy. Cyk, ja tylko zaparkuję dobrze tą furę. Dobra, no nie, no będzie taka jadka. Dobra, idę zbudować rampę teraz. Mam nadzieję, że wszystko dobrze mi wyjdzie i nic nie zniszczę. Dobra, robimy wyskok, robimy tak. Pyk, pyk.
Pyk.
Palion, co ty tam robisz?
Lubię ekstremalne rzeczy, nie interesujcie się. Chłopaki, proszę się nie interesować, ja sobie tu buduję bardzo fajne rzeczy. O.
Bolo, co on buduje?
Nie wiem, ale piłka mi wypadła na jego stronę.
O. Pyk.
<laughs> Już jej nie odzyskasz.
Pyk.
Kurde.
I pyk.
Ej, co to za rampa?
Dobra, chłopaki, róbcie co chcecie, a ja...
Ty jesteś głupi, Palion.
Co?
Ty się zabijesz, co ty robisz?
Co ty robisz?
Co wy gadacie?
Co ty robisz? Ty jesteś głupi?
Z czego wy się śmiejecie? Co?
On zginie.
Co was tak bawi?
Jaki głupek.
Ej, co was tak bawi? Powiedzcie mi.
No to...
Ej, ale co ty robisz, powiem, ty co ty robisz?
<laughs>
On chce się rozpędzić i wyskoczyć bałtkiem.
Wytłumacz mi.
No tak, a co?
Nie, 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 nie.
Bo czemu ty jeździsz na pupie?
Jak na pupie? A na czym mam jeździć?
Ha, bo nie widzę auta.
<laughs>
Dobra, nie patrzcie, zamknijcie oczy.
Nie, muszę to patrzeć. Leo, nagrywaj.
Ja muszę to nagrać.
Zamknijcie oczy.
Nie.
Palion! Będzie po tobie.
Rób zdjęcie, Leon.
Jakie zdjęcie?
Paczka. No zdjęcie mi zrób, jak będę w locie.
Przecież Bolo mówi, że cię nagrywa.
Ja nagrywam już.
A,
Bolo
Nagrywam, nagrywam.
no, nagrywa.
nagrywa.
No dobra, dobra, lecę.
No.
Jadę.
Głupek, głupek,
To nie
Jadę.
głupek, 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 głupek,
wyjdzie, to nie wyjdzie.
Jadę.
głupek, głupek.
To jest zbyt strome w górę, przecież on zginie.
Jadę! O kurde. O kurde.
To jest. <laughs> Ale...
Nie wierzę, nie wierzę, nie, no chłopaki! Chłopaki, no jak mogliście mnie pokonać tak?
Ty!
Ej, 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 rozpierdzielę auto.
Ale... Po co ty chciałeś?
Chłopie, ty myślisz, że ty tak łatwo to wyjesz? Co ty jesteś jakiś nienormalny? Ej, dobra, co robisz? Zrobić go.
No kurde!
Ej, Bolo?
Nie mogę z nich.
Nie masz wrażenia, że on chce ukraść nam coś ze skarbca?
Właśnie tak mi się wydaje, ale jest dziwny.
<laughs> No kurde!
Zabić!
Nie wytrzymam z tobą.
Nie ma wejścia, rozumiesz, panią, nie ma.
No rozumiem.
Ej, Palion, mogę wjechać na twoją połowę i skoczyć z rampy?
Nie, nie, bo wy mi nie pozwalacie.
Aha. Ale to Bolo nie pozwala, ja bym chętnie zobaczył.
Wy mi nie pozwalacie? Tak, chciałbyś
Zasady to zasady.
To ja, Bolo, chyba zmieniam stronę.
kooperować, tak?
Co?
Chciałbyś kooperować?
Co? To zmieniaj.
No ja zmieniam stronę.
<laughs>
To wypadł. Ej, no co on tu robi?
Ej!
Chłopaki!
Oj, zabić Paliona jest w
Co?
Zabić!
twoim domku!
Jak w moim domku?
Gdzie on jest?
Gdzie w moim domku? Nie ma go w moim domku.
Widzicie go czy nie?
Tu jest, pomocy, Bolo!
Zabić, zabić, zabić!
Gdzie?
Nie strzelaj do mnie, czekaj! Nie strzelaj!
Zabić!
Gdzie on jest? Macie go?
Nie!
Zabić!
Głupek.
Głupek! Wypadł stąd!
Owy, nie wierzę w was, nie wierzę w was. Tak co jesteście? O, zagrajmy w piłkę.
Piłkę? No nie ma grać w piłkę, chłopie.
O, dzięki za piłkę.
Ty chcesz nas okraść, ty jesteś złodziejem.
Nie, nieprawda, w żadnym wypadku, w żadnym wypadku.
Głupim. Nie? Nie, na pewno?
Nigdy w życiu, nigdy w życiu.
No to ja nie wiem. No to się zastanowić.
Wybiję mu okno piłką.
No!
Bum!
Bo sobie żarty robisz, ja idę do swojego domu. Dobra widzowie, musimy teraz kolejny sposób, bo te sposoby zwykłe nie dają rady. Wejście jako nietoperz.
Muszę je zamienić w nietoperza, więc dajcie mi, widzowie, chwilę, bo tam jest wentylacja, widzę. Jest wentylacja w tym skarbcu, więc idę się zmienić. Moi drodzy, cichutko jestem nietoperzem i mogę polecieć mega wysoko, widzowie. Oni mnie nawet nie zauważą. Dobra, to jest ten moment, widzowie, O nie, kto tam trenuje strzały? Olek! Co jest grane?
O, masz. O.
Olek, i tak jesteś ślepy i nie dostaniesz lawi spojone.
Olek, ale ty nie masz, no właśnie, ty nie masz cela.
Mam, zobacz, tam środek ładuje cały czas. Cyk, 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 cyk.
Ale ta broń nie
<laughs>
Co jest?
Chłopie, nie to pies tu jest, nie Batman tu jest, chłopaki, uciekajcie.
Przecież ty się nie boisz, ty się nie boisz przecież.
No nie, ale porwał mnie, mam lęk wysokości.
Ty, a jak to on cię ugryzie, będziesz wampirem?
Kurde. Proszę, proszę, proszę.
Czemu on się tak boi?
Zostaw mnie, głupi nietoperzu, nie lubię
Nie mogę go
Bolo,
wysokości, wiesz?
zabrać.
wiesz, że one we włosy wchodzą, wejdą ci w irokeza.
Nie.
Ja...
<laughs> Musisz go ogolić, Bolo. <laughs> Ale
<laughs>
Nie, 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 nie.
słodziak. O, patrzcie,
Nie chcę go zabić.
No zabrał mnie!
mam go! Bolo! Gdzie jesteś, Bolo?
Nie chcę go zabić.
<laughs>
Bolo, ale ten nietoperz wchodził z połowy paliona, on tu nie może być.
O nie.
Ej, w sumie racja.
Serio?
Tak.
Nie, muszę się kitrać.
Zabić!
Nie, on chce zabić nietoperza, co jest?
Zabić! Gdzie on jest? Gdzie on
Dobra,
Nie
jest?
Gdzie on jest?
widzowie.
wiem.
Łapać go, łapać go.
<laughs> Dobra, biją, widzowie, patrzcie, tu jest idealna wentylacja teraz.
Łapać go.
Patrz na to. Kurde, ciężko się nim lata. Dobra, pyk. Nie muszę ten... Kill off, kill off. Kill off, nie mogę, nie mogę kill offa użyć. Czemu nie mogę, czemu nie mogę? Nietoperzem się nie da. Ja to zniszczę w ogóle nietoperzem? Dobra, widzowie, musiałem stanąć na płotku. Pyk. Wjeżdżamy. <laughs> Ho, ho, jesteśmy. Postawimy teraz tego wenta tutaj. Pyk. Dobra, genialne.
Chłopaki, ja sprawdzam skarbiec, chodzę.
O kurde.
Ale po co, skoro nikogo tu nie było?
Dobra.
No git, emeraldy dalej są, więc nie okradli nas.
O kurde.
Dobra, git.
No ale trzeba co 5 minut sprawdzać to teraz, bo to naprawdę...
Mogę wyjść. No trzeba, bo ten głupek nam chce ukraść wszystko.
Patrz, jak będzie auto wystawać.
Następny dyżur Leon robi.
No dobra, to ja już tam wchodzę.
Ale teraz tak szybko?
Ej, czekaj.
Ciekawe, czy się skapną, ciekawe, czy będą widzieć.
No i co, jest tam coś czy nie?
Ale nie poszli do góry sprawdzić auta, co za gamonie.
No sprawdzam, emeraldy są i są w skrzy... Bolo.
Co?
Jak nie chcesz być zły, to nie wchodź tu.
O, to jest chyba autobola.
Chłopie!
To jest autobola.
Chłopie, gdzie jest złote Ferrari? Nie, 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 nie.
Złote Ferrari.
Gdzie ono jest?
Bolo, nie wiem.
O, ty ukradł! Ona została ukradziona, no jak wy patrzycie? No Olek, to była twoja warta.
Czemu nie patrzą do góry? Muszę zobaczyć.
Sam zostałeś, sam je ukradłeś, ty pierwszy tam wszedłeś.
Olek, ty miałeś wartę, Olek.
Co?
I nie dopilnowałeś tego.
Nie, ty miałeś wartę pierwszy.
Leon.
Właśnie, Olek.
Ty...
To Olek.
Jak? Jak ja dopiero mam mieć
Leon, zabierz go.
Ale on nie widzi tego, oni tego naprawdę nie widzą?
wartę?
Dobra, sorry.
Leon.
Bolo. <laughs>
Leon, zabierz go.
Czemu się śmieje?
Bolo, odwróć się.
Ciebie to bawi?
Nie mogę!
Ciebie to bawi?
Nie.
Co to bawi?
<laughs>
Że nam auto ukradli?
Bawi się, Bolo, odwróć się.
Ty.
Bolo, odwróć się.
Bawi się, że nam auto ukradli, tak? Jak to?
Widzisz na skarbcu?
Co to było? Nic tu nie ma! Głupku, nie chodź, zginiesz normalnie.
No jest tam, przysięgam, no patrz!
No patrz, patrz!
Ej, widziałem, co to było? Ej, to...
Nietoperz zabrał ci auto!
Nie. Proszę nie! Moje Ferrari złote! Moje złote Ferrari!
Pa, jak ci odleciało auto!
Już go nie ma. To jest możliwe, że nie to pasuje z auto.
Dobra, muszę widzowie schować tutaj, nie? Ej, dobra. Widzowie, ten nietoperz jest genialny, ukradliśmy mu normalnie furę.
<laughs>
Coś niesamowitego, czekajcie. Zaraz, zaraz następny, ale poczekajcie, podlecę mu. Wezmę bola jeszcze.
Nie to ukradł mi auto.
Ej, Bolo!
Ej, nie, proszę, nie, nie, nie.
<laughs> Bolo! Trzeba cię zabić teraz, Bolo!
Nie, nie rozpęd, nie rozpęd, nie
Bolo!
Chodź tu!
rozpęd. Nie, proszę, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Chodź tu!
Głupi nie to głupi.
W sumie dla ciebie większą karą jest jak... O nie!
Nie, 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 nie.
Ej, Bolo, złamałeś zasady!
Bolo! Zasady łamiesz!
Chłopaki, chłopaki, ja nie chciałem. Ja nie lubię wysokości, chłopaki. Proszę was, błagam, błagam, nie to błagam, zostaw mnie, błagam. Nie. Ej, błagam, puść mnie. Nie. O Jezus Maria.
Jak on się zestresował!
Bolo, jak ci się latało?
Nie dowiemy się, zabiłem go za karę.
Jak on się zestresował. Dobra, spadam, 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 widzowie, już za dużo jestem tym nietoperzem, widzowie. Sprawdźmy ostatni sposób. Ostatnim sposobem, moi drodzy, jest przypadkowo, co ja czytam? Przypakowanie i ostateczna wojna, a mianowicie jest tutaj siłownia. Chłopaki, chcecie się bić?
Nie, nie chcę.
Kto? A przecież ty nie masz szans z nami, Leszczu. Wypad na siłownię, może trochę przypakujesz chuderlaku.
Spoko. No, przynajmniej na swojej połowie mam siłownię, a wy co macie?
W przedszkole?
Nic.
Chcesz powiedzieć siłownię?
Przedszkole macie. Powodzenia, ja idę
No bo mamy bola!
Ty.
przypakować i wpakuję się na wasz teren. Uważajcie sobie teraz.
Też kiedyś trenowałem.
<laughs> Ej! Ej, dobra, to co teraz powiedział Bolo jest prawdą. Gdzie jego mięśnie zniknęły? Kiedyś też pakować, jak on wygląda, co to jest? Co to jest? Dobra, widzowie, muszę przypakować i to maksymalnie. Muszę maksymalnie przypakować. Także widzowie, ja idę na wszystkie rzeczy. Tu jest orbitrek, idę na bieżnię. Ja widzowie się z wami widzę, jak już przypakuję. Dobra, moi przyjaciele, przypakowałem i to maksymalnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jestem po prostu już totalnym kolosem. No nie wiem, większym się chyba już nie da być, moi drodzy. Ja idę do nich jako mega gigant po prostu. Ej, chłopaki!
Dobra, wybieramy...
To jest...
Przypakowałem.
Co jest?
Palion?
Ej!
Dalej chcecie, żeby była ta linia?
Tak.
Ja chcę! Kurde, sorry, ej, nie chcę, ale jak ty to zrobiłeś?
Co ty zrobiłeś mi, Bolo? Co ty zrobiłeś mi?
Ej, wypadł z tej linii, bo pożałujesz ty,
Co ty
Poczekaj!
buraku.
zrobiłeś?
O kurde.
No, jeszcze.
Poczekaj, Palion, poczekaj, Palion. Dobra, Leon, losujemy, kto dostaje w ciry. Tyryryryryry.
<laughs> Losujemy, kto dostanie wciny.
Stop! Dobra, czekaj. Dobra, 3, 2, 1.
2, 1. Ty byłeś.
Ej!
<laughs> Ale kupek.
Ej!
Palion, ja wracam do ciebie na połowę. Będziemy kumplami.
Otwierajcie safe, lecimy w tym.
Chłopie, ja też kiedyś trenowałem, ale tak wielkie to nie byłem.
Strzelaj do mnie, strzelaj do mnie, mnie nic nie boli.
Ej, jak to możliwe? Panie...
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Zabić!
Ej, nie da się go... Ej, co jest teraz?
Leon,
Co my teraz
Panowie...
po której stronie jesteś?
zrobimy?
Po twojej, po twojej, po twojej. Hasło do sejfu to 6767, zabieraj wszystko.
Genialnie.
Zdrajcy głupi!
Tak, to już dobrze wiem.
Ała!
Zabić zdrajcę!
Głupi zdrajca, nie! Nie, nie dotykaj mnie, nie dotykaj.
Kradniemy, kradniemy, kradniemy
Nie! Nie wchodź tam!
Nie!
wszystko. Kradniemy wszystko, kradniemy wszystko.
Proszę cię!
Nic nie widzę! Nic nie widzę.
A, nie wejdzie, nie wyjdzie.
Ale mało miejsca.
Proszę cię, oddaj nam te rzeczy, proszę cię! Błagam, oddaj nam te wszystkie.
Biorę, zbieram, zbieram to wszystko.
Nie, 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 nie.
Bo ty pomysł z tą linią to był od Bola i nie zabieraj mojego złota, proszę.
Nie.
Troszkę wam zostawię tych rzeczy, troszkę wam zostawię.
Błagam, błagam, nie rób tego, proszę.
Dobrze, genialnie. To jeszcze troszkę.
Zapłacę.
Chłopaki, mnie nic nie boli, no nie wykurzycie mnie stąd niestety. Dobra, elegancko, tu jeszcze troszkę emeraldzików, chyba mi tyle wystarczy.
Kurde, co za...
Już wcześniej was okradłem parę razy, więc...
Co?
<laughs> Otworzycie mi
Jak?
Nie, no jak
drzwi?
Nie, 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 nie otworzymy, głupku.
No, to se sam otworzę.
Nie tyle.
Żartowałem.
Co ty powiedziałeś, Leon, jesteś po mojej stronie czy nie?
Nie, tak, tak, tak!
To zmykaj na moją połowę.
Tak jest.
A ty?
Palion? Ja też.
A ty?
Dobrze, panie, co mam robić?
Powstań.
Co jest? Ej, kurde, nie, przegrajcie.
Przegraliśmy tą wojnę.
Wszyscy żyjemy teraz na jednej połowie.
O nie, no dobra, no.
Tak, widzowie, wygrałem tą wojnę liniową.